O nierozumni Galacjanie, któż was omamił?
O foolish Galatians, who has bewitched you? It was before your eyes that Jesus Christ was publicly portrayed as crucified.
Was, przed którymi oczami został wymalowany obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego.
Let me ask you only this.
Chcę dowiedzieć się od was tego jednego.
Did you receive the Spirit by the works of the law or by hearing with faith?
Czy przez uczynki zakonu otrzymaliście ducha, czy przez słuchanie z wiarą?
Are you so foolish?
Czy aż tak nierozumni jesteście?
Having begun by the Spirit, are you now being perfected by the flesh?
Rozpoczęliście w duchu, a teraz na ciele kończycie? Czy daremne były tak liczne wasze doznania?
Did you suffer so many things in vain, if indeed it was in vain?
Rzeczywiście, były daremne.
Does he who supplies the Spirit to you and works miracles among you do so by works of the law or by hearing with faith, just as Abraham believed God and it was counted to him as righteousness?
Czy ten, który daje wam ducha i dokonuje wśród was cudów, czyni to na podstawie uczynków zakonu, czy na podstawie słuchania z wiarą? Tak Abraham uwierzył Bogu i poczytano mu to ku usprawiedliwieniu.
This is the start of Paul's argument, where he condemns the idea that the Spirit acts through the works of the law and not by faith.
To jest początek argumentu Pawła. Potępia tu ideę tego, że duch jest poprzez uczynki zakonu, a nie przez wiarę.
His central argument against the Galatian heretics who demand circumcision for believers.
Jego centralny argument jest przeciwko galacjańskim heretykom, którzy wymagają dla wierzących obrzezania. Z tego możecie poznać, że ci, którzy są z wiary, są synami Abrahama.
Know then that it is those of faith who are the sons of Abraham. And the scripture, foreseeing that God would justify the Gentiles by faith, preached the gospel beforehand to Abraham, saying, In you shall all the nations be blessed.
A Pismo, które przewidziało, że Bóg z wiary usprawiedliwia pogan, uprzednio zapowiedziało Abrahamowi: w tobie będą błogosławione wszystkie narody.
So then, those who are of faith are blessed along with Abraham, the man of faith.
Tak więc ci, którzy są ludźmi wiary, dostępują błogosławieństwa z wierzącym Abrahamem.
Here, Paul gives the core reason for the inclusion of other nations who do not observe the law, that in Abraham, all nations are blessed.
Tutaj Paweł podaje powody włączenia innych narodów, które nie przestrzegają prawa, że w Abrahamie błogosławione są wszystkie narody.
Thus, they are included in the blessings that Israel received from Abraham.
Zatem są włączone do błogosławieństwa, które od Abrahama otrzymał Izrael. Bo wszyscy, którzy polegają na uczynkach zakonu, są pod przekleństwem.
For all who rely on the works of the law are under a curse. For it is written, Cursed be everyone who does not abide by all things written in the book of the law and do them.
Napisano bowiem, przeklęty każdy, kto nie wytrwa w pełnieniu wszystkiego, co jest napisane w Księdze Zakonu.
Now it is evident that no one is justified before God by the law, for the righteous shall live by faith.
A że przez zakon nikt nie zostaje usprawiedliwiony przed Bogiem, to rzecz oczywista, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie.
But the law is not of faith.
Zakon zaś nie jest z wiary, ale kto go wypełni, przezeń żyć będzie.
Rather, the one who does them shall live by them. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us.
Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem, gdyż napisano, przeklęty każdy, który zawisł na drzewie.
For it is written, Cursed is everyone who is hanged on a tree. So that in Christ Jesus the blessing of Abraham might come to the Gentiles, so that we might receive the promised Spirit through faith.
Aby błogosławieństwo Abrahamowe przeszło na pogan w Jezusie Chrystusie, my zaś, abyśmy obiecanego ducha otrzymali przez wiarę.
The first sentence is especially important, for to say that all who rely on the works of the law are under a curse, because cursed be everyone who does not abide by all the things written in the book of the law and do them, assumes that none are capable of keeping the law perfectly, and that is what the law demands: perfection.
Pierwsze zdanie jest szczególnie ważne. Mówiąc, że wszyscy, którzy polegają na uczynkach zakonu, są pod przekleństwem. Ponieważ przeklęty jest każdy, kto nie wypełni wszystkich rzeczy, które są zapisane w zakonie. Zakłada, że nikt nie jest zdolny do tego, by perfekcyjnie zachować prawo, a to jest to, czego wymaga prawo – perfekcji.
To circumvent this reality, Christ took on the curse of the law so that all could receive Abraham's blessing through faith.
By obejść ten problem, Chrystus sam na siebie wziął przekleństwo zakonu, tak aby każdy mógł przyjąć błogosławieństwo Abrahama przez wiarę.
To give a human example, brothers, even with a man-made covenant, no one annuls it or adds to it once it has been ratified.
Bracia, przytoczę przykład ze stosunków ludzkich. Nawet uprawomocnionego testamentu jakiegoś człowieka nikt nie obala, ani do niego nic nie dodaje.
Now, the promises were made to Abraham and to his offspring.
Otóż obietnice dane były Abrahamowi i potomkowi jego.
It does not say, and to offsprings, referring to many, but referring to one, and to your offspring, who is Christ.
Pismo nie mówi i potomkom jako o wielu, lecz jako o jednym, i potomkowi twemu, a tym jest Chrystus.
This is what I mean.
Powiadam więc to.
The law, which came 430 years afterward, does not annul a covenant previously ratified by God, so as to make the promise void.
Testamentu uprzednio przez Boga uprawomocnionego nie unieważnia zakon, który został nadany 430 lat później, tak żeby obietnica była unicestwiona.
For if the inheritance comes by the law, it no longer comes by promise.
Jeśli bowiem dziedzictwo wywodzi się z zakonu, to już nie jest obietnicy. Bóg zaś obdarzył nim łaskawie Abrahama przez obietnicę.
God gave it to Abraham by a promise.
Abraham's promise was that, a promise, and was given centuries before the law, and if the promise came by the law, it is no longer a promise but contingent on doing certain things, a contract, if you will.
Obietnica dana Abrahamowi była obietnicą i została dana Abrahamowi wiele wieków przed nadaniem zakonu. Więc jeżeli obietnica przyszła z zakonu, to nie jest już dłużej obietnicą, a uwarunkowaniem na wykonywaniu określonych rzeczy, jako kontrakt.
Thus, the promise cannot be tied to the law.
Zatem obietnica nie może być przypisana zakonowi.
Additionally, the promises made to Abraham were to his offspring, singular, which Paul interprets typologically as Jesus Christ.
Dodatkowo, obietnica została poczyniona Abrahamowi i jego potomkowi w liczbie pojedynczej, które Paweł interpretuje typologicznie jako Jezusa Chrystusa. I dlatego Chrystus jest prawdziwym potomkiem obietnicy Abrahama.
And thus Christ is the true heir of Abraham's promise.
To jest kluczowe przesłanie, na którym opiera się wniosek nieco dalej osadzony we fragmencie.
This is the key premise underlying the conclusion just a little further down the passage. Why then the law?
Czymże więc jest zakon?
It was added because of transgressions, until the offspring should come to whom the promise had been made, and was put in place through angels by an intermediary.
Został on dodany z powodu przestępstw, aż do przyjścia potomka, którego dotyczy obietnica, a został on dany przez aniołów do rąk pośrednika.
Now, an intermediary implies more than one, but God is one.
Pośrednika zaś nie ma tam, gdzie chodzi o jednego, a Bóg jest jeden.
Is the law then contrary to the promises of God?
Czy więc zakon jest przeciw obietnicom Bożym? Bynajmniej, gdyby bowiem został nadany zakon, który może ożywić, usprawiedliwienie byłoby istotnie z zakonu.
Certainly not. For if the law had been given that could give life, then righteousness would indeed be by the law. But the scripture imprisoned everything under sin, so that the promise by faith in Jesus Christ might be given to those who believe.
Lecz Pismo głosi, że wszystko poddane jest grzechowi, aby to, co było obiecane, dane było na podstawie wiary w Jezusa Chrystusa tym, którzy wierzą.
The law had a purpose of judgment.
Celem zakonu jest osądzanie.
This doesn't mean that it violated God's promises.
To nie znaczy, że pogwałca to Bożą obietnicę.
Rather, it was put in place for the very purpose of preparing the way for Christ.
Został on dany właśnie celem tego, by przygotować drogę Chrystusa.
And this precedes the ultimate point in Paul's argument.
I to poprzedza ostateczny punkt argumentu Pawła.
Now, before faith came, we were held captive under the law, imprisoned until the coming faith would be revealed.
Zanim zaś przyszła wiara, byliśmy wspólnie zamknięci, trzymani pod strażą zakonu, dopóki wiara nie została objawiona.
So then, the law was our guardian until Christ came, in order that we might be justified by faith.
Tak więc zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa, abyśmy z wiary zostali usprawiedliwieni.
But now that faith has come, we are no longer under a guardian, for in Christ Jesus you are all sons of God through faith.
A gdy przyszła wiara, już nie jesteśmy pod opieką przewodnika. Albowiem wszyscy jesteście synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Bo wszyscy, którzy zostaliście w Chrystusie ochrzczeni, przyoblekliście się w Chrystusa.
For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ.
Nie masz Żyda ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wy wszyscy jedno jesteście w Jezusie Chrystusie.
There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free, there is no male and female, for you are all one in Christ Jesus. And if you are Christ's, then you are Abraham's offspring, heirs according to promise.
A jeśli jesteście Chrystusowi, wtedy jesteście potomkami Abrahama, dziedzicami według obietnicy.
Given the full passage, Paul establishes that with respect to Abraham's promise, a people chosen by God, there is no exclusion on the ground of Torah observance, which was our guardian until Christ came.
Biorąc pod uwagę cały fragment, Paweł ustanawia, że w obietnicy Abrahama ludzie, którzy są wybrani przez Boga, nie ma w nich żadnych wykluczeń na podstawie zachowywania Tory, która była naszym wychowawcą aż do przyjścia Chrystusa.
Instead, all are considered sons of Abraham, that is, a people justified before God and in communion with him, regardless of material categories.
Zamiast tego wszyscy są uznani synami Abrahama, ludzie, którzy są usprawiedliwieni przed Bogiem i są z Nim w społeczności, niezależnie od kategorii materialnych. Czemu?
Why?
Ponieważ są jedno z Chrystusem,
Because they are one with Christ, who is a literal descendant of Abraham.
który jest dosłownym potomkiem Abrahama.
The full argument is as follows.
Pełny argument jest następujący.
Christ is the true heir of Abraham's promise.
Chrystus jest prawdziwym potomkiem obietnicy Abrahama?
All Christians are one with Christ or his body.
Wszyscy chrześcijanie są jedno, zjednoczeni z Chrystusem lub ciałem Chrystusa.
Ergo, Christians are also inheritors of the promise.
Z tego powodu chrześcijanie także są potomkami obietnicy.
This text establishes a kind of theosis, that we truly become Christ in some sense, and thus inherit what he inherits.
Ten tekst ustanawia pewien rodzaj przebóstwienia, że prawdziwie stajemy się jedno z Chrystusem w pewnym sensie i z tego powodu dziedziczymy to, co On dziedziczył.
That is Paul's argument.
Taki jest argument Pawła.
I believe that Paul's primary point is the removal of Torah obligations for access to God's grace, and he does so by showing how everyone, including the Gentile, is grafted into Himself, in turn inheriting what Christ inherited.
Głównym punktem Pawła jest zakończenie obowiązku zachowywania Tory dla dostępu do łaski Bożej. I czyni tak przez wykazanie tego, jak każdy, w tym poganie, są wszczepieni w samego Chrystusa, Przez co dziedziczą to, co dziedziczył Chrystus.
His elimination of distinctions between Judeans, Greeks, slaves, freemen, and women is not strictly speaking addressing the social requirement of the church, though it would, of course, have implications for such.
Jego eliminacja podziału między Żydami, Grekami, niewolnikami, wolnymi, mężczyznami i kobietami nie zajmuje się społeczną kwestią Kościoła, choć oczywiście ma w nich swoje implikacje, ale sednem Pawła jest ukazanie jedności ludzi w Bogu.
But emphasizing the oneness of the people of God is Paul's main point, so as to say that in a core sense, there is no distinction between believers because we are all the one body of Christ and by extension, inheritors of the promise.
Więc w rdzennym sensie nie ma podziału między wierzącymi, ponieważ my wszyscy jesteśmy jednym ciałem Chrystusa i z tego powodu dziedzicami obietnicy.